Cześć! W ten piękny, mroźny dzień, bo jest dzisiaj minus 16 stopni, zabieram Was do lasu do Dąbrowy, by pokazać Wam niewątpliwie najstarszy zabytek w Lublinie, który naprawdę bije na łeb wszystkie zabytki pod względem wieku, jakimi miasto dysponuje. Będzie to troszeczkę zaskoczenie dla Was, bo nie będzie to stricte taki typowy zabytek, jaki macie na myśli. Będzie to starożytny grobowiec, będzie to kurhan. Kurhan z kultury trzcinieckiej. Jest to okres taki mniej więcej 1900 do 1000 lat przed naszą erą. Tu w zależności od tego, na jakim obszarze te kurhany występowały. Tutaj na Polesiu, na Białorusi archeolodzy datują, że było to około 1900 lat przed naszą erą. Natomiast no, załóżmy, wypośrodkujmy, że jest to mniej więcej 1500 lat przed naszą erą, czyli 3,5 tysiąca lat temu. Mamy taki oto zabytek w Lublinie właśnie z tego czasu. Jest to wczesna epoka brązu. No i niektórzy badacze twierdzą, że te kurhany pochodzą z czasów tak zwanych Prasłowian. Ta kultura trzciniecka, ponieważ jej obszar zajmuje tereny zamieszkiwane przez grupę Słowian, uznaje się, że właśnie te kultury są praprzodkami naszymi. I tutaj mamy piękny oto właśnie ten stary kurhan. On rośnie przy samej ulicy Osmolickiej i zobaczcie, że bardzo ładnie na tym kurhanie widać to wzniesienie, że jest to wyraźny kopiec i mamy pięknego dęba. Ten z lewej strony, to drzewo z lewej to jest właśnie dąb. I wejdźmy na ten kurhan. Co to takiego? No, pełno gałęzi. Co to takiego są kurhany? To są grobowce, do których składane były zwłoki. Zwłoki była wykopywana taka jama w formie studni, do której były wrzucane, no właściwie umieszczane były tam zwłoki palone. Następnie było to wszystko przykrywane różnymi warstwami. Oczywiście były tak zwane, to są pochówki ciałopalne, ale były też takie, w których ciała nie palono. Natomiast skupmy się może na tych naszych lubelskich, bo one są bardzo interesujące. Otóż w lesie w Dąbrowie mamy zespół kurhanów, ich jest kilka. Za chwileczkę po tym pokażę wam kolejny. No spójrzcie, tu mamy wzniesienie, natomiast cały ten teren obok jest płaski. On jest delikatnie pofalowany.
Natomiast ogólnie rzecz biorąc, on jest płaski. Ja wyjdę na ulicę, żeby wam pokazać, jak blisko ulicy znajduje się ten kurhan. On w lecie jest praktycznie niewidoczny, ponieważ jest on zarośnięty przez roślinność. Te kurhany, o których mówię, są oddalone od siebie o tą samą odległość. Natomiast właśnie, zobaczcie, przy samiutkiej ulicy jestem. I ten kurhan właśnie jest obok. Jak go namierzyć? Tu mamy słupek. No i taki charakterystyczny dąb. Bardzo ładny, stary, pokrzywiony dąb. Przy samej ulicy Osmolickiej, tuż zaraz za zakrętem, znajduje się pierwszy kurhan. Kolejne dwa, które wam pokażę, znajdują się po przeciwnej stronie ulicy, w głębi lasu, po mojej lewej stronie. W dalszej części materiału pokażę wam właśnie te pozostałe kurhany. Jak wyglądał taki obrządek pogrzebowy właśnie w tego typu kurhanach? Był bardzo zróżnicowany. Była kremacja, była inhumacja. Natomiast były też groby szkieletowe, pojedyncze, czasami też zbiorowe. Nawet do 25 osób chowano w takich kurhanach. Natomiast jeżeli ten osobnik pochowany był bardzo ważny, to na pewno on tylko tam spoczywa. Zmarłych wyposażano w różnego rodzaju wyroby kamienne. Czasami były to ozdoby z brązu. No, mówimy właściwie o epoce brązu. No, były to też właśnie, tak jak wspomniałem, groby ciałopalne, czyli po prostu zwłoki były palone i umieszczane w jamach i dalej tam właśnie różnego rodzaju były składane rzeczy. No cóż, taki oto mamy zabytek. Co ciekawe jest z tymi kurhanami. Zauważyłem, oglądając na mapie satelitarnej LIDAR położenie tych kurhanów względem siebie, zauważyłem bardzo ciekawą prawidłowość. Otóż stosunek odległości pomiędzy tymi kurhanami względem siebie, ich układ, bardzo przypomina układ piramid egipskich. Oczywiście też piramid w Chinach i też właśnie piramidy, układ piramid, świątyń w Teotihuacan w Meksyku. O ile dobrze wymówiłem, zawsze miałem problem z tą nazwą. Więc dziwne jest to, że w tak odległych miejscach od siebie 3,5 tysiąca lat temu było układ tych kurhanów czy tych grobowców był podobny.
Tu spacerując przy samej ulicy Osmolickiej, uwagę moją zwrócił metalowy krzyż. I mamy tu informację, że w tym miejscu zmarł młody mężczyzna, uszanuj to miejsce. Nie wiemy kto, jest to, jak widać, anonimowa osoba, więc przy samym miejscu mamy taką oto nieznanego człowieka mogiłę. Ten drugi kurhan, który chcę wam pokazać, znajduje się tam na wprost. Jak trafić? Bardzo łatwo. Tu mamy ten parking nad Zalewem Zemborzyckim. Tam jest zalew. Tu jest oczywiście ścieżka rowerowa. A ten oto obiekt znajduje się na wprost. Czekałem specjalnie na zimę, ponieważ zimą jest on najbardziej widoczny. Oto przy tym słupie pomarańczowym możecie właśnie obrać ten słup jako taki znak charakterystyczny. Byłem tu 4 lata temu z moim kolegą Rafałem, pozdrawiam Rafał. Nagrywaliśmy materiał, ja na swoją kamerę, on na swoją i po powrocie do domu wszystkie karty pamięci były czyste. Nigdy mi się to nie zdarzyło, a filmów już troszeczkę nagrałem, więc nie bardzo wiem, o co tu chodzi. Przy okazji mamy trop jakiejś zwierzyny leśnej. Dlatego zawsze idąc do lasu zabieram ze sobą chociażby nóż, jakieś zapałki, za chwileczkę jeszcze coś wam fajnego pokażę. Natomiast głównym bohaterem jest starożytny kurhan. Jest to piękna pamiątka sprzed tysięcy lat. Jest to najstarszy niewątpliwie zabytek w Lublinie, o ile można ten obiekt nazwać zabytkiem. Trudno powiedzieć, kto jest konkretnie pochowany, bowiem to są obiekty sprzed tysięcy lat. Ten oto piękny kurhan w lesie w Dąbrowie jest jednym z trzech znanych kurhanów. Oczywiście fachowcy znają tych kurhanów na pewno więcej, ale ja akurat znam te trzy, bo one są bardzo charakterystyczne i dosyć duże. Będąc na szczycie tego kurhanu, zauważyłem pewną niepokojącą mnie rzecz. Zobaczcie. Ktoś kiedyś, nie wiem czy to archeolodzy, czy ktoś inny, ktoś tu coś czegoś szukał. Jest ten kurhan na pewno rozkopany, dlatego że no nie wiem czy to, o tu może widać, że jest to po prostu wgłębienie tego kurhanu na szczycie właśnie tego stożka, tego kopca.
Lepiej takich miejsc jest nie ruszać. To są miejsca naszych praprzodków, więc uważam, że takim miejscom należy się odpowiedni szacunek. Teraz pokażę Wam kolejny kurhan, który znajduje się tam na wprost. Także zobaczcie, to jest siła natury. Takie potężne drzewo, to jest brzoza. Tu korzystając z tego, że mamy brzozę, przy okazji pokażę Wam, jak rozpalić szybko ogień, jak zmarzniecie w lesie, bo nie mam rękawic, więc jest mi zimno w ręce. Oczywiście nie zachęcam do palenia ognisk w lesie, ale jak już musicie, no to pilnować, żeby się las nie spalił. Jest zima, jest bezpiecznie, także za chwileczkę pokażę Wam, jak za pomocą brzozy, której jest w Polsce dużo, można szybko rozpalić ogień i się ogrzać. Bierzemy taką korę, która jest już osuszona. Ewentualnie możemy spróbować, no nie udaje mi się, ale mamy taką oto, taką płytkę drewnianą, zobaczcie. I bierzemy takie młode, znaczy młode, nie tyle młode, co takie te zewnętrzne części kory. Zobaczcie, jak to się będzie zaraz paliło. Jest -6, wszystko jest mokre, a brzoza, jak dostanie temperatury, zaczyna się, zobaczcie, jak to się pali. To się pali, dymi, au. Jak benzynka. Zobaczcie, tego jest dosyć sporo w polskich lasach, brzozy, to jest gatunek pospolity. Jak widzicie, możemy właśnie wykorzystać tą brzozę, żeby sobie ogrzać ręce, czy rozpalić ogień w razie jakbyśmy musieli spędzić w lesie noc, a jest śnieg, są jakieś tam zwierzaki. Po prostu wiadomo, że jak jest ogień wieczorem, to jest nam raźniej, przyjemniej, prawda? Więc, no i tak mówiąc wkrótce, mamy taką podpałkę. Troszeczkę już można sobie ręce ogrzać. Pamiętajmy o bezpieczeństwu, żeby nie spalić lasu, ale już możemy, zobaczcie, jak ten ogień, jak on się, ta brzoza dymi. Ok, pamiętajcie, gasimy. Gasimy wszystko elegancko.
Solidnie, żeby nie zostało żadnego żaru. W ten sposób też możemy sobie ogrzać ręce. Będą one mokre, ale tak przy okazji Wam pokazałem, jak rozpalić sobie ogień. Chyba już ten kurhan namierzyłem, czyli mamy tu drzewo, tą brzozę, przy której pokazałem, jak rozpalić zimą ogień w lesie. Przypominam, gasimy, pilnujemy ognia w lesie. Najlepiej nie palić jak nie trzeba, nie róbmy jakichś tam ognisk w lesie ani grilla. Nie daj Boże w lecie. Dobra. Idziemy sobie dalej w kierunku południowym i tu mamy piękny podgląd właśnie na ten kolejny, drugi kurhan. Zimą widać go zdecydowanie lepiej, dlatego że jak widzicie, jest tutaj dużo roślin. Jednak od strony południowej go pokażę, bo jest słońce. Tak oto wygląda drugi kurhan. No tu w części, tu z lewej strony jest troszeczkę jakoś zniszczony. Być może ktoś się próbował dobrać do niego od tej strony zachodniej, ale jednak jest on wyraźnie zauważalny, że teren jest ogólnie płaski. On jest delikatnie pofalowany i właśnie na tym terenie wyraźnie ten kurhan on jest zaznaczony. Dobrze, także kończę. Miłego dnia Wam życzę. Zachęcam do spacerów na świeżym powietrzu i do lepienia bałwanków, póki jest śnieg. Cześć.